Stronie Śląskie, czwartek, szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziesty rok. Stronie Śląskie i okolice Stronia. Widoki z drogi za Sienną. Coś pięknego. Ciężko nasycić wzrok tym pięknem. Głęboko w dole zabudowania. Piękne zabudowania na wichrowym wzgórzu. Tu jest napis nie karmić koni, więc gdzieś tutaj znajdują się koniki. Jestem w drodze do Stronia Śląskiego. Na drodze, którą jadę, są bardzo duże przewyższenia. Bardzo duży spadek. Jeszcze tędy nigdy nie jechałem. Niesamowite wrażenia. Jakie piękne budownictwo mamy tutaj w tych górach.
I tak dojechałem do Janowej Góry. Oto ruiny zabytkowego kościółka, który zaraz zwiedzę i sfilmuję. Kościół w głębokiej ruinie. Naprzeciwko kościoła, kilkaset metrów dalej, Czarna Góra, a właściwie maszt przekaźnika na zboczu Czarnej Góry. Zajrzyjmy zatem do kościoła, a później zobaczymy cmentarz. Ja tu już kiedyś byłem, nagrałem film. Miałem nadzieję, że przynajmniej ten zabytek zostanie zabezpieczony jako trwała ruina. No cóż, to tylko były moje marzenia.
Dopiero obchodząc w koło, można sobie zdać sprawę, że to była jednak bardzo duża świątynia, jak na te okolice, jak na te warunki górskie. I tutaj mamy tablicę, która oznajmia, że jest to obiekt zabytkowy. Brama wejściowa na cmentarz i na teren kościoła. Cmentarz zarośnięty. Trudno się domyślić, że właśnie tutaj przy tym kościele znajduje się cmentarz. Tam widzimy krzyż mniej więcej po środku cmentarza. W tych chaszczach doszukałem się tablicy nagrobnej. Zapewne jest ich tu więcej, ale odnalezienie tablic graniczyłoby z cudem, nie mówiąc już o grobach, które jak tutaj byłem ostatnio, to już były prawie równe z powierzchnią ziemi. Nie wiem, czy tym razem uda mi się dostać do środka. Przedtem mi się udało. Teraz zdaje się, że wejście jest zabite dechami. No zobaczę, co się da zrobić. W chaszczach prawie po czubek głowy dotarłem do krzyża pośrodku cmentarza. Pod krzyżem wykuty napis.
Przez dziurę między dechami zaglądam do wnętrza. Dach zawalony, po środku kamienny ołtarz. Nad ołtarzem krzyż, namalowany krzyż. Przybliżam. Nie ma sensu, żebym się tu gramolił, bo nic ciekawszego tutaj się nie da pokazać. Film, który nagrałem tutaj kilka lat temu, dokładniej zobrazuje to, jak to wnętrze wygląda. Jak wówczas wyglądało, obecnie na pewno wygląda jeszcze gorzej. Przypadkowo natknąłem się na grób, który ostatnio też widziałem i bodajże ten grób też sfilmowałem. I tutaj jest nazwisko osoby, która spoczywa. To jest tak, rok urodzenia tysiąc dziewięćset i rok śmierci bodajże tysiąc dziewięćset czterdzieści, więc długo ten Alfred nie żył. Tu kolejny bardzo zniszczony grób, zapadnięty. Widać, że pokrywa tego grobu została usunięta. Domyślam się, że to sprawa grabieżców, bo takie procedery dawniej się działy. Grabiono groby, grobowce po niemieckie. Wszystko na temat ruin tego kościółka.